Nonsensopedia twierdzi, że dziś, dwa tysiące trzysta czterdzieści tysięcy pięćset sześćdziesiąt sześć lat temu, człowiek odkrył zastosowanie kamienia. Fajnie. Zaczynamy od newsów konsolowych, bo branżowi informatorzy podzielili się informacją o dacie premiery P S pięć Slim, choć Slim oficjalnie w nazwie nie ma. Według przecieków premiera nowej wersji konsoli Sony ma się odbyć dziesiątego listopada, a cztery i pół miliona konsol jest już gotowych do wypuszczenia na rynek. Warto mieć tylko na uwadze, że data premiery w Polsce może być delikatnie przesunięta, bo ta podana dotyczy rynku japońskiego i U S A, choć na oficjalne info jeszcze czekamy i można mieć nadzieję.
The life-giving harvest, bounty,
Od pewnego czasu wiemy już, że C D PROJEKT RED kończy rozwijanie Gwinta, a to społeczność ma decydować o dalszych losach gry w jej obecnej formie. Aktualizacja jedenaście kropka dziesięć wprowadziła Radę do spraw balansu, dzięki której gracze będą mogli kontrolować nadchodzące zmiany w kartach i mieć realny wpływ na kształt gry. Cały proces opiera się na wewnętrznym głosowaniu, a zmiany będą wprowadzane tak długo, jak długo będą ludzie, którzy tego chcą.
in the cleansing might of fire.
To już ostatnie chwile, by wziąć udział w darmowym trialu gry The Crew Motorfest. Tylko do jutra możecie za darmo pograć w najnowszą odsłonę The Crew przez pięć godzin, by sprawdzić, czy gra wam odpowiada. A jeśli zdecydujecie się, by kupić grę, to do końca trwania całej akcji możecie wyhaczyć swoją kopię o piętnaście lub nawet dwadzieścia procent taniej, w zależności od platformy i edycji. Niedawno pojawił się nowy zwiastun Władcy Pierścieni Powrotu do Morii i ponownie w cinematiku możemy usłyszeć Johna Rhysa Davisa, czyli aktora znanego z roli Gimlego. Dziś niestety pojawiła się informacja, że wersja gry na P S pięć ukaże się dopiero piątego grudnia ze względu na konieczności poprawek w różnych aspektach konsolowej wersji gry. Pecetowcy zagrają bez zmian już od dwudziestego czwartego października.
Across Middle-earth we mine and sculpt.
A żeby techowi pecetowcy nie byli poszkodowani, to na razie nie potwierdzono jeszcze informacja, jakoby Nvidia szykowała kolejne karty graficzne z serii cztery tysiące, tym razem z dopiskiem Super, który nie jest niczym nowym dla kart zielonych. Mówi się o wersjach z S-kami do modelu cztery tysiące siedemdziesiąt, cztery tysiące siedemdziesiąt Ti i cztery tysiące osiemdziesiąt. I jeśli to prawda, to specyfikacje i daty premier poznamy pewnie w ciągu kilku najbliższych miesięcy, a targi C E S dwa tysiące dwadzieścia cztery wydają się prawdopodobnym miejscem na takie ujawnienia. Stellaris, czyli jedna z najlepszych strategii Paradoksu, i tutaj nie zapraszam do dyskusji, dalej się rozwija. Ogłoszono właśnie dodatek o tytule Astral Planes, który zadebiutuje jeszcze w tym roku. W ramach dodatku będziemy zwiedzać alternatywne wymiary i światy równoległe. Dodatek wprowadzi też nowe systemy i technologie, a do tego rozgałęziające się narracje. Ech, tak bardzo chciałbym umieć być dobry w tę grę. Tyle ode mnie dzisiaj, trzymajcie się ciepło w tych delikatnie chłodniejszych temperaturach. Na razie.